Siema, ostatnio nie było odcinków yy, jakiś miesiąc. Po pierwsze ze względu na zepsuł mi się hamulec w przednim motorze i trochę to trwało wymienienie. Po drugie egzaminy były ósmoklasisty i musiałem się trochę uczyć i trochę się przez ten czas odzwyczaiłem od jeżdżenia motorem. I po prostu nie, jakoś nie chciało mi się montować filmów, bo miałem jeden w zanadrzu, który właśnie oglądacie. I się odzwyczaiłem od jeżdżenia trochę motorem, nie chciało mi się jeździć, zbudowaliśmy sobie z kolegami taką tutaj mini jakby trasę rowerową, hopki jakieś. Tutaj macie teraz pokazane. No i teraz trochę się przerzuciłem bardziej na rower, co nie znaczy, że motorem nie będę jeździł. Co byście powiedzieli na odcinek taki rowerowy edit? Już mam nagrany, przed chwilą nagrywałem. I no jak nie, to nie. Jak tak, to fajnie by było, bo bardzo fajnie by było, gdybym też niekiedy wrzucał rowerowe jakby odcinki, bo ostatnio właśnie rowerem sporo jeżdżę, jak mówiłem już. I no, tak mieszany kanał, nie? Trochę motorów, trochę rowerów, co, zna- co nie znaczy, że się przerzucam na kanał rowerowy, nie? Po prostu no to będą motovlogi też, ale niekiedy będą po prostu rowerowlogi, czy jakoś to nazwę, nie wiem. I rowerem jakiś, co, co, co czwarty odcinek powiedzmy rowerem będzie, no. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ej! Czemu ma ten zaklejone?
Nie wiem, co to jest. Ten żuret.
A gdzie jedziemy?
Nie wiem, tylko mój.
Od, Zofio, od Zielonowo jedziemy na żwirownię?
Możemy.
O, twój skuter ma dużo paliwa teraz.
Ja nie wiem, czy on, on dojedzie.
Chyba nie znasz Gienka skutera. Możliwości na dwa i pół litra to my wczoraj zrobiliśmy tę trasę.
No, on ma nawet nie litr chyba wlany.
Ale my wczoraj dwa i pół litra byliśmy yy, Średnica, Nowe Dwory, yy, Zofiowo, Zielonowo, Gajewo, sklep, wszędzie byliśmy.
Ja.
Człowieku. Powiedz, ile najeździliśmy wczoraj, nie? Jeszcze dzisiaj dojechałeś prawie do, do tego, do litra.
Dobra, dawaj, jeździmy.
To na litrze on zrobi, do domu przyjedzie i jeszcze będzie jeździł. Nie no, wtedy już.
Dawaj, jeździmy.
Ja opony nie mam.
Podjedziesz!
Nie wiedziałem.
To chodź pod mniejszą.
Co?
To pod mniejszą.
Nie no, już dzisiaj będę miał.
To chodź tam.
A jak się wywalę?
No to co?
Nie wiem. Ja nie jadę.
Ja zobaczę, obczaję teren.
Tam jest fajna, tam. Tu na luzie podjedę. <laughs> Dobra. Dobra.
Czekaj.
Jedź. No gazu, gazu.
Nie mogę zobaczyć.
No ale gazu daj. Wyjedź. Ja cię wyciągnę.
Bez tego nie się jeździ, po prostu.
To gdzie chcesz jeździć?
Co?
O tam też jest górka.
On nie podjeżdża w ogóle, chłopie.
Musisz się rozpędzić.
Ja odpalić mogę.
Kurde, jak na kanapie.
Ej, niech się tylko nie zgaśnie, bo nie ma tego. Kopki nie ma, uważaj. Ale malutkie. Nie, ale ona jest malutka teraz dla mnie.
A to jest dziwne.
<laughs> No brawo, ty.
Ej! Czemu tak? Dobra, obal ją! Obal ją! Ej! O co chodzi? Dobra, masz. <laughs> Ale to jest dziwne.
Czemu?
Nie wiem, czy mi się na tym jeździ.
No bo ty tym jeździ.
No. Tobie nie daję. <laughs>
Ale ciężka, kurde. Ja jestem teraz do tego przyzwyczajony.
Ta? Ja do tego jestem przyzwyczajony.
Ale dwadzieścia trzy konie Loncina, a dwadzieścia trzy konie Hondy to jest różnica.
Nie wiem.
To jest różnica, Maciek.
Gienek się poczuł.
Chłopie, to jest kurde takie mocne. Jak będzie kostka w Loncinie, też tak powiesz. <laughs>
Jedziemy?
No.
Do mnie, nie?
No, jedziemy do ciebie, ostygnie trochę Loncin.
No. Ale jest moc w skuterze. W skuterze.
No nie ryj. Bo opon... Oponka od nowa jest.
Od, o, od nowy opona?
O dwieście złotych.
O!
O!
Co?
Od mocno zapchać.
Odpchać?
Bardzo, bardzo mocno.
Mniejszy bieg weź.
Co jest?
Hamulec nacisnął.
Idź z tym. Teraz górki, będzie się lepiej. Wymysły są.
Ja bym najmniej, na mniejszy bieg go dał.
Czwórkę daj ogień. Dałem czwórkę.
To daj trójkę.
Nie no, trójka nie. dwieście, dwieście.
Ja tu się zmęczę.
No Jezu, nie! Idź mi z tym. Ten kask ubiera. Idź mi z takimi czymś.
No dawaj.
Gienek by się wywalił.
O ja, kur, co?
Silnikiem walnąłem.
Ale nie!
Nie, to nic.
Wąż? Następny wydatek.